Niemiecki Onet wrzuca kolejny antypolski tekst, który ma sugerować, że Polki nie powinny wchodzić w związki z Polakami, bo ci chodzą w przepoconych koszulkach, zęby myją może raz na tydzień. No cóż, być może politrucy pracujący w Onecie mają złe wzorce. To na przykład jest pan Bartosz Węglarczyk, redaktor naczelny Onetu. Ja osobiście nie wiem, czy pan Bartosz myje zęby, czy pan Bartosz nosi przepocone koszule do pracy i panie redaktorki Onetu muszą z tym problemem się borykać. Może to jest jakiś taki insiderski przekaz do pana Bartosza. Nie wiem, nie wiem. Pan Bartosz może odpowie, bo e, wiem, że moje posty na Twitterze i moje filmy ogląda. Pozdrawiam, panie Bartoszu, i jeśli pan nie myje zębów, to proszę myć ząbki. Tekst na tym niemieckim portalu pisany w oczywisty sposób, że nie Polak, ale już pan Niemiec, pan Mohamed, jak najbardziej.